A zapowiadali ocieplenie. Siema. Wczoraj tak śniegu nawaliło, że wszystko zasypane. Ostatnio nagrałem dla was filmik, że szukam dla siebie samochodu, że nie jest lekko. Oczywiście niektórzy źle ten filmik odebrali. Nygus, nam pokazujesz samochody, a sam nie możesz znaleźć. Może akurat takie auto jak ja szukam nie jest łatwo znaleźć. I nic nie wspominałem na tym filmiku, że byłem na autohandlach, pojechałem do prywatnego importera zobaczyć samochód. Niektórzy też piszą w komentarzach, tak, Nygus, ty i rzadki samochód, Avensis to rzadki samochód. Słuchajcie, zrobiłem kilka tras tym samochodem, Niemcy, Polska, dwa tysiące kilometrów, po drodze drugiego takiego nie spotkałem, czyli Avensis chyba jest rzadkim samochodem. Mam tutaj już przygotowany numer telefonu. Zadzwonimy do sprzedającego. Zapytamy, w jakim stanie jest ten samochód. O ile się dodzwonimy do niego, auto jest rzadkie, ale z rozmowy wywnioskujecie, jaka to jest bryczka. No chyba że nie odbierze, to wam później opowiem.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, dzwonię w sprawie Vectry C dwa osiem turbo benzyna.
Tak, słucham.
Czy to auto jest aktualne?
Tak, aktualne.
Proszę pana, widzę po tablicach, że auto zostało sprowadzone chyba z Finlandii.
Tak, dokładnie.
Jak wygląda sprawa opłat? Czy to auto jest dopiero do opłat, czy opłaty już są zrobione?
Nie no, to w tej cenie to normalne, że jest to opłat.
Auto jeszcze jest do opłat. Tam będzie dosyć wysoka akcyza, ponieważ tam jest prawie dwadzieścia procent akcyzy, nie?
No na taki samochód nie wyjdzie wiele akcyzy. Wiadomo, że no wyjdzie jakieś tam parę złotych więcej niż powiedzmy do dwóch litrów, ale nie jakieś tam kolosalne pieniądze.
A czy pan się może orientował, ile to tak mniej więcej, bo to no, no nie wiem, czy to od umowy zależy, czy wpiszą, wpisze się na umowie coś mniej, czy oni tego nie podważą.
No, ale nawet jak oni to policzą, no to ile oni za taki samochód policzą?
No ja nie wiem ile, może według nich jest warty dwadzieścia i wtedy cztery tysiące złotych akcyzy będzie.
Śmieszne pieniądze. Nie sądzę. Nie, nie, ostatnio opłacałem sobie B M W, to wartościowo u nas ono jest trzydzieści tysięcy złotych, tak powiedzmy warte.
No.
Silnik dwa i pół litra, to akcyzy zapłaciłem tysiąc dwieście złotych.
No, no to, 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 to,
Za, to za taką Vectrę sądzę, że więcej niż tam te w granicach pomiędzy pięćset a siedemset złotych.
to jak, jak to jest moż-, jak to jest możliwe, jak to jest możliwe, że od trzydziestu tysięcy złotych tysiąc dwieście złotych, jak jest prawie dwadzieścia procent akcyzy powyżej dwóch litrów?
No ale no pan nie rozumie, oni biorą pod uwagę to, że samochód może mieć uszkodzenia, jest zużyty, jest to takie rzeczy, nie biorą sto procent wartości.
No. Okej. Czyli powrót na kołach odpada, trzeba by lawetą przyjechać po auto.
Nie, można na kołach wracać normalnie.
Proszę pana, dobrze, to przejdźmy może do stanu technicznego, jak to wygląda. Faktycznie według opisu auto jest w idealnym stanie.
No bo jest idealny. Czy w idealnym, w idealnym to pan może szukać sobie, nie wiem, w salonie nowego, ale na swoje lata jest stan naprawdę na obecną chwilę bez jakiegokolwiek dokładu.
Jest e, zawieszeniowo, bo tam ma różne te tuleje, wahacze, to lubi pukać.
Nie, na obecną chwilę nic się nie dzieje.
Spód zdrowy, wydechy zdrowe, wycieki.
Nie, nie zauważyłem nic takich rzeczy.
Rozrząd jest na potrójnym łańcuchu. Słychać łańcuch, czy nic się nie dzieje?
Nic się nie dzieje takiego.
Pan przyjechał tym autem na kołach, czy auto na lawecie przyjechał?
Nie, nie, to się nie opłaca tego przywozić. Znaczy tym wracać, tylko po prostu to się przywozi.
A jeździł pan tym autem, czy tak zrzucony i
No jest rzucony, no i nim zrobiłem tam pięć dziesięć kilometrów, tak tutaj zobaczyć, jak technicznie to wygląda i wszystko. Nie, nie mam takiej potrzeby, żeby tym się poruszać samochodem.
auto odpala, równo pracuje, turbiny działają, wszystko ok.
Tak, oczywiście.
A wyposażenie samochodu sprawne? Sprawdzał pan?
No, tak, to co uważałem za słuszne, żeby sprawdzić, to jest sprawne na sto procent.
Klimatyzacja? Nie wiadomo.
No teraz pan klimatyzację odpali w takim, w takim mrozie.
No przy zimie raczej ciężko. No nie wiem, nie, nie wiem jak długo jest to auto u pana na sprzedaż, wie pan, bo wczoraj je zauważyłem.
Także to
Oponki lato, zima, czy jak to wygląda?
opony są lato, dwudziesty chyba pierwszy rok nawet dokładnie opon.
Czyli opony letnie.
Dokładnie nie pamiętam.
Czyli nawet przy tej pogodzie jakbym chciał wrócić, trochę ciężko, bo tutaj nas zasypało, <laughs> ryzykowne. Musiałbym poczekać z tym wszystkim. Czy cena jest jeszcze jakaś coś do negocjacji?
To już tylko symbolicznie, to jest tak bardzo dobra cena za, ten, za auto z tym silnikiem w takim stanie.
No auto jest dosyć rzadkie, nie? Karoseria korozję ma, czy jeszcze nie?
No właśnie o to chodzi. Nie, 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 nigdzie nie, nie jest, no nie.
Obita, obdrapana.
Wie pan co? Przyjedzie pan sobie, chce pan, przyjedzie pan sobie obejrzy, bo rozmawiamy o samochodzie osiemnastoletnim.
Ja wiem, no ale wie pan, mam sto pięćdziesiąt kilometrów do pana.
Także wie pan, no nie oszukujmy. O! To pan, to tak jak na miejscu pan ma, wie pan co? Dzwonią do mnie ludzie po pięćset sześćset kilometrów z drugiego końca Polski za tym samochodem.
Ja wiem, że tak jest, no ale
I, i śmiało mogę przyjechać i się nie rozczaruję.
skoro dzwonię, to wie pan.
Rozmawiamy o samochodzie osiemnastoletnim, przyjedzie pan, nie będzie rozczarowania na pewno.
Dzwonię, wolę zapytać, bo wie pan jak to jest.
To jest
No. Niektórzy są szczerzy, a niektórzy mniej szczerzy, potem się jedzie i tylko stracony czas.
I, i rozmawiamy o jakich pieniądzach, o trzynastu tysiącach, to też cholera wie,
<laughs> Ja wiem, no ale wie pan, ale też chciałbym tym pojeździć, a nie sobie go postawić i patrzeć na niego, nie?
No, ale to wie pan, no to takie rzeczy, jak pan pyta o rysy, o bicia, o takie rzeczy, no to
No, jeżeli są, to chciałbym też wiedzieć, że są. No. Bo na, zdjęć, na zdjęciach tego nie widać.
na każdym.
No. Na jednym są mniejsze, większe, zależy, wie pan.
Samochód ma już osiemnaście lat, żeby pan dzwonił z samochodem rocznym, półrocznym, no to tak, rozumiem takie sprawy, ale nie z samochodem osiemnastoletnim.
No dobrze. Przemyślę to sobie, w razie gdybym się wybierał w trasę do pana, to dam jeszcze znać.
No wcześniej dzwonić, tak.
Dobrze, dziękuję, miłego weekendu.
Proszę, do widzenia.
No dobra, sami słyszeliście, auto ma osiemnaście lat. Jest to Vectra w kombi, w skrzyni manualnej, z przebiegiem chyba dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, sprowadzona z Finlandii. Silnik dwa osiem V sześć turbo, łańcuch na rozrządzie, solidna jednostka, spokojnie można ten silnik zaczipować do dwustu siedemdziesięciu koni. Silnik znosi też dobrze instalację gazową, także można zagazować. No podobno czasem lubi się ten łańcuch rozciągnąć. Niektórzy mówią, że to są wielkie koszty. No wpatrzyłem, bez pompy taki łańcuch kosztuje nowy zestaw, napinacze, wszystko, tysiąc sto złotych. No nie wiem ile pompa, za pompą nie patrzyłem, ale nawet niechby komplet kosztował dwa tysiące, to i tak wychodzi o wiele taniej niż wymiana rozrządu w nowszej wersji jakiejś poliftowej B M W, gdzie jest rozrząd z tyłu silnika, czy nawet w Audi dwa trzy litry T D I V sześć też rozrząd nie jest tani, także z wymianą rozrząd jakby kosztował te dwa tysiące pięćset, tragedii nie ma. tysiąc czterysta złotych gdzieś na chip, robi się dwieście siedemdziesiąt koni, można zagazować. Auto duże, wygodne, szybkie, nie rzucające się w oczy, a potrafi wtedy niejednego ze świateł, słuchajcie, zaskoczyć. Sami słyszeliście, daleko pan nie ma, sto pięćdziesiąt kilometrów. No niby niedaleko, no ale trzysta kilometrów w obie strony. Pół dnia zejdzie. Czy są obicia, czy są rysy? No nie potrafił mi powiedzieć, proszę pana, auto ma już prawie osiemnaście lat, więc co pan się spodziewa? Eee, mój Avensis ma w tej chwili już dwadzieścia trzy lata. No gdzie niegdzie jakaś niewielka obciereczka jest, ale poobijany, pognieciony nie jest. Jakby ktoś mnie pytał, to bym powiedział, no mała obciereczka z przodu na zderzaku, na tylnim zrobiłem zaprawkę. To troszeczkę mnie zaniepokoiło, ponieważ, no nie wiem, no na zdjęciach auto wygląda naprawdę ładnie.
Ale jak jest w rzeczywistości zdjęcia, to ja wam też takie porobię, że największego gruza wam takie zrobię ujęcia, że będzie wyglądał jak igiełka. Także, no nie wiadomo. Przyjedzie pan sobie zobaczy. Można się na miejscu rozczarować. Wiadomo, że do końca wszystkiego też facet nie powie. Według niego stan idealny. Z klimą ma słuszną rację przy tej pogodzie. No ciężko będzie sprawdzić. Mamy dzisiaj ile? Minus trzy. Przy tej pogodzie raczej klima się nie załączy. Opony letnie. No, przydałyby się też zimówki do tego jakieś. Tym bardziej, jeżeli mówi, że jest opcja, żeby autem wrócić na kołach. Nawet jakbym pojechał i zdecydował się na zakup. No, przy takiej pogodzie troszeczkę ryzykowne. No i auto do opłat. Cena wywoławcza niecałe czternaście, czyli tam za trzynaście by ją puścił. Powiedział, że symbolicznie opuści na samochodzie. <clears throat> Do tego opłaty, rejestracja, liczmy dwa tysiące, przegląd techniczny, oponki letnie jakieś z tysiąc dwieście, nowy komplet z wyważeniem i to nie najdroższe. Mamy szesnaście, już troszeczkę nawet ponad. No jakiś serwis olejowy, coś pewnie jeszcze się w tym samochodzie znajdzie. Do tego jakby chciał założyć instalację gazową do V sześć, gazik, jakieś cztery tysiące złotych. Chipa jakby chciał zrobić za tysiąc czterysta. No na gotowo, żeby to auto zrobić sobie, podejrzewam, dopieścić tipi, topi, wszystko, żeby była lalunia. No myślę, że spokojnie dychacza trzeba by dołożyć, auto wyszłoby z gazem, z chipem, oponami, olejami i pierdołami, rejestracją i tak dalej, dopieszczeniem, o ile klima, wszystko jest sprawne. Pewnie w zawieszeniu też coś się znajdzie do poprawienia. Dwie i pół dyszki, tak liczę, no. Że jedenaście tysięcy złotych trzeba by do tej Vectry, słuchajcie, dołożyć. dwa tysiące szósty rocznik, granat metalik w kombi, bez skór, bez niczego. Zresztą ja skór nie lubię, no i ważne, że skrzynia Manualna. Mam nadzieję, że na tym nagraniu coś było słychać, co sprzedający mówi, ponieważ troszeczkę cicho mówił. Ustawiłem maksymalnie dźwięk w telefonie. Także sami widzicie, no tak to wygląda. Jak zapytałem szczegółowo, jak ta karoseria, no wie pan, no to zaczął, auto nie jest nowe i tak dalej. Są auta, które mają trzydzieści lat i wyglądają nadal jak nowe. Także tutaj może być jakaś niespodzianka. Można pojechać te sto pięćdziesiąt kilometrów, nie jest tak daleko, ale na miejscu można też się rozczarować. A widać, że niechętnie ten temat właściciel samochodu rozwija. Przemyślę, może jak się rozpogodzi, wybiorę się, zobaczę, może kupię, może nie, może do tego czasu się sprzeda. W tą pogodę raczej nie będę ryzykował, musiałbym kogoś ze sobą ciągnąć, auto mu zatankować, coś do jedzenia postawić. Jeżeli by auto przypasowało, żebym mógł tym samochodem wrócić, a wiadomo, że dwoma autami na raz nie pojadę. Także paliwko plus jedzenie trzysta złotych trzeba liczyć na sam wyjazd. No i nie wiadomo, czy nie zakończy się jakąś klapą. Ryzyk fizyk, Nygusiek to nie ryzykuje, ten szampana nie pije. I nie piszcie mi głupich komentarzy, bo ja widzicie, na przykład Vectra dwa osiem V sześć Turbo to nie jest Vectry, oczywiście jeżdżą, ale z takim silnikiem raczej rzadko. Także według mnie jest to też już rzadki samochód. Szukam, może coś znajdę, może nie znajdę, może zostanę przy Avensadorze. Póki mam czym jeździć, nie mam noża na gardle, mogę sobie wymyślać i wybrzydzać. Pozdrowionka, do usłyszonka.